Cześć. Dla tych, którzy będą zaglądać na mój kanał na przykład w środę, no i dla innych osób, które zajrzą na ten film, taka informacja, że w środę nie będzie u mnie Łady, co nie znaczy, że jej nie będzie wcale. Po prostu zdecydowałem się na prenumeratę. Nie jest to żadna reklama, a jeśli tak, to nikt mi za nią nie płaci. W żaden sposób. Postanowiłem zamówić prenumeratę od numeru czwartego, ponieważ nie zamówiłem już od wcześniejszego numeru, czyli w zasadzie od pierwszego numeru i kupiłem trzy numery w kiosku, będąc w plecy, oczywiście finansowo przez to. A teraz zastanawiałem się, bo tak, mamy Ładę tysiąc pięćset w tym numerze, następnym, czwartym, a w kolejnym numerze, tu podaję za Motoshow miniaturą, pokazuję zdjęcia, yy, mamy Wołgę. I tak się zastanawiałem, kupić, miałem na początku nie kupować Wołgi, żeby sobie, bo po prostu chcę zbierać ileś tam numerów ze względu na miejsce, no i kasę, wiadomo, coś musiałem sobie odpuścić, ale w końcu mówię tak tą Wołgę, tak, ona też będzie trochę inaczej wyglądać, może tutaj powiem, bo zapomnę, bo chyba z tego, co jest w zapowiedzi w gazetkach, nie, tu jest inna ta atrapa, też srebrna, nie tak jak tu niebieska. Nie wiem, jak to będzie wyglądać w końcu, ale chyba, chyba, chyba nie tak. Trzy razy chyba. Dobrze, ale tak. Więc jak wezmę w kiosku te dwa numery, zapłacę dwie stówy. A tak, jeśli wezmę tą prenumeratę, to mam jeszcze ostatnią szansę na to, żeby się załapać na promocję, bo ona trwa do dwudziestego chyba drugiego marca. Chyba się nie mylę. Gdzieś tu jest to opisane, ale może to teraz pominijmy. W czwarty, dostanę czwarty i piąty numer teraz i czwarty jest gratis, plus pamięć U S B, która akurat mi się zepsuła i nie mam jakąś tam chyba jedną gigową. Mam, ta też nie jest za dużo, bo ma cztery giga, no ale już niech będzie. Nie patrzę na nią, ale jak przyjdzie, to przyjdzie, zawsze to coś tam jest. No i zapłacę osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc choćby dla tych dwóch numerów jednak opłaca się wziąć tą prenumeratę. A w kolejnym numerze będzie Dacia, którą chciałem wziąć, i Łada Niwa, której właśnie jakoś też mnie jakoś bardzo nie przekonuje i chciałem sobie odpuścić akurat ją, no coś muszę wybrać. Jeśli wezmę dalej prenumeratę, to z Ładą Niwą coś będę musiał zrobić, czyli się jej prawdopodobnie pozbyć, bo tak to mogę zacząć zbierać po prostu wszystko. Dacię chcę, Ładę Niwę właśnie niekoniecznie, no ale wezmę szósty i siódmy numer, a w kolejnym numerze będzie Skoda, którą na pewno chcę wziąć oraz prawdopodobnie gdzieś tam czytałem, nie jestem teraz pewny, Aro na przykład nie chcę też. Jest to coś, nie chcę. Jak mi ktoś da, to wezmę. Ale Ale jeśli będzie Łada, no to, bo gdzieś czytałem o Ładzie, teraz nie chcę pomylić, więc nie będę mówił, nie mam pewności. Jeśli byłaby to Łada tysiąc dwieście, no to, to wziąłbym pewnie obydwie. <laughs> Ładę by mi było pewnie szkoda się pozbyć, chociaż chcę mieć jedną Ładę, taka jest moja zapowiedź, zawsze mogę wybrać, którą ewentualnie zostawiam. No i będzie w trzeciej przesyłce ten Fiat Milicja, którego też aż tak bardzo mi nie zależało. Trochę ma te barwy skopane, no ale powiedzmy, że jeśli to ujdzie, nie jest to aż tak bardzo, że tak bardzo chciałem. Są inne numery, które, na których zależałoby mi bardziej niż na akurat Fiacie milicyjnym. Też nie mówię, że go nie chcę, ale jeśli mam go dostać razem z prenumeratą, więc jak najbardziej jestem na tak. No i właśnie szósty, siódmy numer. Jeszcze kubek termiczny do tego, do samochodu. Szukam kubka termicznego akurat nie do samochodu, więc przy okazji może też przyda się. Zależy, jak tam dokładnie wygląda. No i właśnie ten ósmy i dziewiąty i numer i prezent Fiat sto dwadzieścia pięć Milicja. Tu się zastanawiam. Dlatego tak bardziej nie robię reklamy, ale już przy okazji mówię, może ktoś akurat, nie wiem, nie śledzi tego tak dokładnie, a może też by się zdecydował na coś takiego. Więc tak w celach informacyjnych. Głównie dla, z tego powodu właśnie, że nie będzie w środę Łady. Będzie później, jak przyjdzie do mnie prenumerata. A, a kiedy będzie następny numer, to też zależy, czy przyjdzie, może będzie wcześniej, bo słyszałem, że prenumeraty przychodzą wcześniej. I jeszcze jedna sprawa, no to jak zamówiłem prenumeratę, to mi do spamu przyszło potwierdzenie, także taka ma drobna uwaga. No i to tyle. Także zapraszam. Będą i za to na pewno jakieś inne filmy teraz. I żarówki się powinny pojawić i, i może drugi numer kultowych aut. Także zapraszam do oglądania i to wszystko na teraz. Cześć, na razie.